Pewnie jesteście ciekawi, co tam słychać w Kropliczance, w naszych Siedlcach przez T. O tym wszystkim dowiemy się w piątym sezonie The Office PL.
Witamy na naszym kanale Geekosfera. Dzisiaj rozmawiamy sobie o piątym sezonie serialu Office PL, żeby nie było wątpliwości, czyli ekipy Michała Holca.
Tak?
Jest to już piąty sezon i nie wiem jak ty, ale ja mam wrażenie, że twórcy złapali już taki odpowiedni rytm opowiedzenia tej historii przez te 12 odcinków.
Jest flow. Tak.
Czują te postacie i już doskonale każda postać już dostaje swój jakby segment.
Mhm. Jest rozwój, a chciałem powiedzieć, że też, kurczę, ten czas mija. No, rok temu recenzowaliśmy czwarty sezon. Już mamy piąty.
Kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał?
<laughs> Kto by się spodziewał?
Kto by się spodziewał?
Zobacz. A za chwilę będzie szósty.
No właśnie, nie?
<laughs> Leci, leci.
Leci i tak.
U Darka też leci czas.
Na ten serial czekaliśmy, trzeba przyznać, w tym roku. Chcieliśmy go skonfrontować też z 1670, jak to tam poszło.
Ale i tu jest ciekawa kwestia, ale to na końcu sobie chyba powiemy, który u kogo jest przeważa.
No. Jasne. Mhm, dobra.
I tutaj mamy, tak jak mówię, tutaj już twórcy chyba odpięli wrotki <laughs> i mówią, dobra, możemy, bawimy się.
To prawda, to prawda.
Bo mamy, trzeba przyznać, że wykorzystanie tych postaci, które tutaj są, to jest niesamowite.
Mhm.
Mieliśmy cliffhanger na koniec czwartego sezonu.
Taki typowo ofisowy. To już mówiliśmy ostatnio.
Kto zna biuro, Office amerykańskie, wie, jak to się potoczy.
Trochę tam marudziliśmy na ten temat, bo po prostu.
I tutaj będę się też trzymał tego, że wątek Adama i Asi jest kompletnie niepotrzebny.
Tak.
O ile w amerykańskim Office
Chociaż nie mielibyśmy wtedy Pawła. A tutaj Paweł były narzeczony już Asi wjeżdża na pełnej.
Paweł...
Jest naprawdę bardzo taka trzecioplanowa rola, ale no kurde, świetnie też zrobiona postać.
Mhm. Tak, zwróćcie uwagę, bo to, co Paweł odwala w tym sezonie, to jest mistrzostwo.
Paweł jest świetny.
Głównym takim motywem, wątkiem tego sezonu są wybory do Rady Siedlec.
Tak. Czyli taki trochę Parks and Recreation wjechał.
Które tak.
I to też, no i
I wiecie, kto musiał kandydować.
no właśnie, wiecie, kto musiał kandydować?
Był tylko jeden, jeden taki, który mógł kandydować. No i to jest gruba akcja.
Darek 6-9.
Darek 69, Kutasiak.
No i
I trzeba przyznać, że świetnie się bawią właśnie tą polityką.
tak, są nawiązania nawet do polskich realiów, także to jest to, co mówiliśmy, że zaczynają wplatać mocno polskość w ten serial i to dobrze wychodzi, bo nie kalkują oczywiście niektóre rzeczy, są jeszcze scenariuszowe kalki z Office amerykańskiego, ale są właśnie te, no, gaśnica na przykład, na razie nie będziemy za bardzo zdradzać, o co chodzi, ale jak zobaczycie, będziecie wiedzieć, o co chodzi z gaśnicą.
Mhm. Tak, są. Nikt się nie zorientuje. No, mów.
<clears throat> Także
Mamy przeniesiony motyw tych protestujących.
młode, nowe pokolenie to jest?
Ostatnie pokolenie.
Ostatnie pokolenie, o. Ostatnie pokolenie też tutaj tak trochę wjeżdża. Także są te takie smaczki.
I sobie teraz musicie wyobrazić, jest ostatnie pokolenie i wjeżdża Darek. Czy ja muszę was zachęcać? Czy ja muszę was zachęcać?
Do tego pato deweloperka wjeżdża.
Tak, to jest...
Też taki nasz temat tutaj.
I
Polski.
mamy też w tym sezonie ciekawy motyw nawiązania do 13 posterunku.
O, tu też szacun taki popkulturowa
Ja podejrzewam, że dlatego, że chodzą ploty o tym trzecim sezonie, a to Kanał Plus tam macza palce.
ikona. No, Kanal Plus zrobił 13 posterunek, także fajnie, że to wplótł tutaj, bo to jednak w polskiej popkulturze bardzo ważny serial był komediowy. To był przełomowy serial u nas.
I tak, no to pierwszy sitcom taki bez licencji, nie?
Dokładnie, dokładnie, tak.
To taki nasz, przez nas wykonany.
Nasz... To nie jest nasze ostatnie słowo.
I jest jeszcze jedna postać z 13 posterunku, ale nie powiemy wam.
Tak, właśnie, bo to się stąd wzięło w zasadzie, nie? Od niego wyszło.
Tak. Nie powiemy wam, co tam się pojawia.
Nie powiemy, nie chcemy tutaj za bardzo spoilerować.
Zobaczycie sami, oglądajcie, bo naprawdę warto oglądać ten sezon. Dają mocno, dają radę naprawdę. Jest wesoło. Mamy, wiadomo, kto kandyduje, korzysta z muzyki dziennika telewizyjnego. No to jest mistrzostwo. To jest ogień, to jest ogień. Pojawia się jeszcze nowa postać
Tak.
Matrixa.
Matrix, czyli nowy IT, człowiek od IT.
I jak oni pięknie pokazali w tym sezonie Jak żyje plotka.
Tak.
To jest mistrzostwo. To jest...
To jest piękne, ale zobacz też, jak oni fajnie wprowadzili nową postać. Jest mnóstwo już postaci w tym serialu.
No.
Potrafili wprowadzić kolejną postać, która jest wyrazista.
Tak.
Ona nie jest główna, ale tam powracająca i świetnie się tutaj wpasowała w to wszystko. Ma ten swój taki, kilka takich charakterystycznych punktów, że no, człowiek IT, więc chodzi w tej bluzie, nie jest asertywny w ogóle i kobieciarz.
Tak. Kompletnie. Jak każdy z IT.
No właśnie. Jako właśnie taki kontrast, nie? I świetnie to działa. Jak on się tam pojawia, nikomu nie odmawia właśnie, bo ma problem z asertywnością, także to jest taki punkt komiczny z nim związany zawsze.
Mistrzostwo.
A postacie, które już istnieją, też bardzo fajnie, wiele się, chyba nie ma postaci, która się nie rozwija, chociaż może...
Asia.
No dobra, Asia i Gosia w sumie.
Adam.
Wiesz co, Adam nie, Adam bym powiedział...
Adam już nic nie robi. Adam w zasadzie tam siedzi tylko i...
Adam jest opiekunem, zauważ, Adam opiekuje się Michałem mocno. Przez to, że on ma ten background, a ja właśnie widziałem, że ma background tego niepełnosprawnego brata, on umie się tutaj, często umie najlepiej sobie radzić z Michałem.
Ja nie widziałem tego. No.
Było wiele, wiele takich akcji tutaj, że Michał już chciał odpalić wrotki i Adam umiał go tam, te wrotki mu zdjąć z tych butów, z nóg.
No nie wiem.
Także ja to tak widziałem. Więc rola Adama tak się zmieniła jako właśnie takiego strażnika tego Michała, żeby go tam czasami na spokojnie, na spokojnie.
Jak dla mnie Adam mógłby tak... No.
Michał robi swoje, ale Michał jest cringe'owy jak zawsze i...
Zakochuje się. Ale przesadzili. Jak jest ostatni odcinek, jest scena w pewnej radzie i tam to było już nie, to już było, moim zdaniem był krok za daleko, gdzie Michał tam wjechał i zaczął krzyczeć.
Mhm. Mówisz, wiesz co, dla mnie mi to pasowało.
Mi nie, mi właśnie, bo tak już tak oni, tak oberwał od tej osoby, że już okej.
Mhm.
Ja mam zawsze w pamięci też tutaj Michaela Scotta, który był spoko, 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 ale jak mu <laughs> ktoś zaszedł za skórę, to Michael się blokował i o, teraz to już...
Ale tutaj Michał jest po prostu w roli, nie? Wiesz, już go mam za taką a nie inną postać, która jest tym źródłem największego cringe'u tutaj. I nie wybiega tutaj jakoś za bardzo z tego wszystkiego.
Mnie w tym sezonie cały czas drażni Patty. Mniej drażni, ale ciągle drażni.
A mi się podoba, bo jakiś pomysł jest na tą Patty w końcu.
Jest jakiś pomysł, ale ja bym chciał, żeby ona przestała być tą idiotką.
Jakaś interakcja z tymi ludźmi w biurze.
A to już nie jest taka, tylko ma te tiki.
Trochę jest, ale czasami tam <laughs> mówi do tej kamery i ja rozumiem, że być może Vanessa, aktorka, ja ją bardzo, bardzo ją szanuję, bardzo fajnie gra, być może to jest pomysł na tą rolę.
No robi ten... Mhm.
Ja tego nie neguję, ale mnie osobiście to drażni już.
Mhm, mhm.
Już bym chciał, żeby ona poszła w inną stronę, zaczęła rozwijać. Pod koniec było, że ona chce coś osiągnąć i pierwszy raz w życiu coś osiągnęła.
Wiesz co, no dla mnie spoko właśnie jak poprowadzili Patty, bo Patty poprowadzili tak, że w końcu ma jakieś interakcje takie w miarę ludzkie i rzeczywiste w miarę.
No ludzkie na pewno, no. Nic co ludzkie nie jest tam obce, no.
Tak, jak najbardziej. Z ludźmi w biura, bo w poprzednim sezonie to była taka bardzo wyobcowana, ludzie byli z dystansem do niej i tak dalej, nie?
No.
A tutaj ona trochę już spuściła z tonu tego takiego bachora bananowego, co z czego jeszcze leją tutaj zresztą, bananowego dziecka.
Tak.
I jest już traktowana trochę normalnie i ona też trochę normalnie podchodzi do niektórych rzeczy. Czyli to, co w poprzednim sezonie mówiliśmy, że dobrze było, żeby tą Patty jakoś mieli pomysł i wydaje mi się, że ją powoli wyprowadzają.
No pchnęli do przodu. No.
Może nie tak jeszcze jakbyś chciał, ale ja tutaj widzę postęp.
Ale ja mówię, też widzę postęp, tylko mówię, drażniło mnie jeszcze w tych momentach, bo jak już schowała się w cudzysłowie normalnie, to już widziałem, że jest progres.
Mhm. Mhm.
Ale ja potem znowu tymi zębami, no kurczę, mi to drażniło mnie to, no.
<laughs>
Nie wiem. I te postacie, no Sebastian dostał mega boosta w tym sezonie. Słuchajcie, to co Sebastian robi w tym sezonie.
Sebastian zawsze był no, kozak, ale w końcu pokazuje swoje rapsy.
Polski Creed, ale <laughs> rapsy są nie.
Pokazuje swoje rapsy.
Rapsy to jest gruba akcja.
I jest naprawdę utwór pod tytułem Tadek Zjebacha. To jest... Ja jestem, zakochałem się w tym utworze. Teraz sobie nucę.
Bożenka, Gosia, one się za bardzo też nie rozwijają, ale one po prostu robią swoje, nie?
One poszły teraz w tandem, no bo w kontrze do młodych, że tak powiem, Regana i Patty, bo Regan i Patty przeszli do też sprzedaży.
Mhm. Tak.
Tutaj Bożenka i Gosia są ich mentorami na początku tego sezonu.
Tak, i to mamy w ten sposób rozegrane. Moim osobistym też idolem w tym sezonie jest Łuki, jak co sezon.
Łuki zawsze jest.
Co jest za postać?
Nie dlatego, że ma ksywę podobną do mojej.
Ale co to jest za postać, to jest piękne. To jest naprawdę to, jak on kombinuje, żeby się wszędzie dorobić, a w pewnym momencie jeszcze jest tak, że ochrania pewne miejsce i przyjeżdża Michał, a co to robisz?
Jest.
A tak sobie przychodziłem. Tak.
A to masz ochronę napisane.
<laughs>
Nie, nie, to jest marka Okrana.
Ochrana.
A, słyszałem.
Streetwear. <laughs> No nie, no. Naprawdę Łuki i to jest tak, że Bobby, który gra tą rolę, on kradnie każdą scenę.
Ale bo Bobik jest genialnym aktorem, trzeba przyznać.
Tak. I on w duecie z Darkiem, no to jest koniec. Oni we dwójkę to jest...
Dajcie mi spin-off o tej dwójce, ja mogę, <laughs> przygody tej dwójki to ja mogę oglądać cały czas.
W pełni zgoda, no.
No po prostu oni
Shut up and take my money, nie? To jak najbardziej.
idealnie pasują, idealnie grają tutaj majstersztyk, nie? Nie ma się o co przyczepić. W przeciwieństwie do tego mdłego Adama, no.
Mhm.
No on po prostu drażni mnie ten Adam, bo jak pamiętam Jima, który...
No tak, no do Jima to on nie ma podejścia, ale to już też oceniając poprzedni sezon mieliśmy z tym problem i nic się nie zmieniło, można powiedzieć.
Tak, ale no właśnie wyraźnie wygląda to tak, jakby ja będę się jednak trzymał, że na Asię i Adama jest jedyny pomysł, jaki jest, to oni mają związek.
Mhm. Tak, ale zauważ, że w ogóle pobawili się tutaj, przez to, że jest tyle postaci, trochę w tandemy, w duety.
Mhm.
Bożena, Gosia, Regan, Patty, Asia, Adam, Łuki, Darek.
Tak. Tak. Daro.
Więc idą tam w tandemy, żeby to trochę pozbijać trochę te postacie, mam wrażenie. Nie jest to zarzut, co bardziej moja obserwacja, bo mi to absolutnie nie przeszkadza, ale zauważyłem, że tak bawią się w ten sposób, że budują duety. I może to łatwiej, że tak już ja na przykład w tym sezonie nie postrzegałem Asi i Adama jako dwie osobne postacie. Tylko oni raczej zawsze byli <laughs> gdzieś w duecie.
No, no.
Nie było ich osobno. Aczkolwiek jak mam oceniać jeszcze Asię, a raczej grę aktorską, to mam wrażenie, że jest dużo lepiej w tym sezonie. Że jakby swobodniej się ta aktorka czuje. Przepraszam, że nie pamiętam teraz imienia i nazwiska.
Wiesz co, ja bym bardziej powiedział, że ona dostała coś do grania.
A może tak. Może tak, ale jest tak, no jest swobodniej, naturalniej, jest bardzo fajnie.
Nie? Bo przedtem jednak, no, umówmy się, w poprzednich sezonach cały czas był z nimi problem. Znaczy przynajmniej ja miałem z nimi cały czas problem.
Mhm.
Cały czas ten problem mam, bo cały czas mam wrażenie, że...
Tak, bo tutaj faktycznie też jest ta gra, że w parze są już i tak dalej.
No.
A no
Nie?
jest ta większa naturalność na tym ekranie.
I motyw jeszcze jak Seba wkracza do gry w kontekście Asi, tam się trochę, tam jest trochę Adam się, tamten wątek się budzi trochę przez moment, nie?
Tak, to też jest fajne. Tak, tak. To prawda, jeszcze Adam tam wkręca się w pewnym momencie.
Tak, to trochę na Jima trochę.
Nie, no idźcie.
Idź, nie krępuj się. Albo jak na przykład mamy taki motyw, że... Bo widzisz, problem jest też taki, że oni, twórcy nagle sobie przypominają o jakimś motywie i mówią, a, no dobra, wrzućmy.
Mhm.
I jest nagle motyw, że Adam wkręca Darka.
Mhm.
I to jest fajny motyw, że on go wkręca, można się uśmiać, ale nie ma tej siły, co miał Jim i Dwight, bo Jim cały czas wkręcał Dwighta.
Bo cały czas było. Ja tutaj faktycznie trochę zabrakło tej konsekwencji, żeby tu...
No.
No bo za dużo się działo w tym sezonie, nie? Przez to, że dużo się działo w tym sezonie, nie było czasu, żeby tyle Darka wkręcać, no bo Darek miał inne rzeczy do roboty.
Mhm.
Ja nie mówię, że nie.
I tyle. Więc...
Ale i nagle wpadli na pomysł, a to zróbmy jeszcze taką wkrętę w stylu Jima i oglądając to, może mieć w pewnym momencie takie poczucie, o,
Ale nie powiedzieliśmy jeszcze o Lewanie. Jeśli mówimy o...
Lewan.
Lewan też tutaj daje radę, kurczę. Lewan tutaj pokazuje pazury momentami. Także... I też jest duet Lewan-Darek momentami, więc też to...
Jak się z szablą gonią chyba tej.
Też.
A nie wiem, czy zwróciliście uwagę, że w pewnym momencie pojawia się nawet Paweł Deląg.
Tak, jest Delong.
I dawno go nie widziałem.
Właśnie ja na początku jak tak patrzę, to jest Delong?
Znajoma twarz.
Czy to jest Delong?
Znajoma twarz.
Tak, to jest Delong.
Tak.
Jak najbardziej.
Znajoma twarz, nie? Ale musiałem też gdzieś tam zakładki w mózgu otworzyć tutaj, żeby go skojarzyć.
Mhm. Tak, tak.
Także mamy znowu taki występ gościnny.
Trochę tych występów gościnnych jest, no bo jeszcze Bonda się pojawia, pisarka.
Tak. Też świetny motyw.
Oj matko, to rewelacja. Rewelacja.
To jest też mistrzostwo, co tam się dzieje.
Tak. Także tych, no jest oczywiście, nie możemy pominąć występu gościnnego żony, pani Wasiak, bo tak jak w poprzednim sezonie już dała radę, tak tutaj też możemy tyle powiedzieć na razie, że się pojawia i też jest rewelacja.
Ale to jest też ogień. To jest jej pojawienie się od razu zwiastuje, że jest <laughs> ostro.
Jest, to jest
I tak zachwycamy się tym serialem, bo naprawdę jest czym się zachwycać.
no pierwszy odcinek już, jak pierwszy odcinek, w momencie, kiedy to oglądacie, pierwszy odcinek na pewno widzicie, jak Darek wraca z wakacji, no to już
Z Turcji.
Wybieram się do Turcji, bo zaprosił mnie tam Leszek, głowa naszej szlacheckiej gminy. Chcę się z nim zaprzyjaźnić, bo Leszek posiada cechę, którą cenię w ludziach najbardziej. Jest ważny.
matko, tu Lewan po prostu, to co Lewan zrobił w tym odcinku,
Mi się bardziej podobało, jak Darek opowiadał, że no, powiedzieli, że nie można rozrywać leżaków. <laughs> Ja nie mogę. Noc, trzecia w nocy, leżak na plecy, tyk, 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 tyk. <laughs> Do pokoju, już jest. I trzeba przyznać, że oni, scenarzyści, bardzo dobrze czują ten klimat.
tak, już jest super.
I paradoksalnie nadal będę się trzymał tego, że najsłabszy w tej chwili jest Michał, Adam i Jasia. Ja wiem, że to już mówiłem o Adam i Jasi, ale według mnie Michał też jest najsłabszy w serialu.
Wiesz co, Michał może dlatego, że już nie zaskakuje, aż tak?
Być może, że nie zaskakuje, ale albo...
Już się spodziewasz, że on coś odwali, no to faktycznie odwala, bo wątek Michała w tym sezonie ja wiedziałem od początku.
Tylko on tak...
Jak się pojawiła tylko ta postać, o której nie mówimy, żeby za bardzo nie psuć, wiedziałem, że to się tak mniej więcej potoczy.
Ale wiesz,
Nie? Nie było tutaj jakiegoś zaskoczenia.
te jego wkręty są w porównaniu do akcji Darka Łukiego, to one są takie...
Mhm.
Ciężko mi znaleźć słowa, bo chciałem powiedzieć, że są zbyt dziwne, jeśli wiesz, o co mi chodzi.
Mhm. Aha, no to takie odjechane od rzeczywistości, no.
Ale aż tak za bardzo. I gdyby to było na tej zasadzie, że tamci nie mają takich akcji, no to byś to przyjmował, że no dobra, no to ten strzela z grubej rury od razu.
Mhm. Tak.
Ale tu on jakby tak robi takie dziwne rzeczy, a w porównaniu z tamtymi, gdzie tamte bawią, a to mówisz, no dobra już, Michał, daj spokój, nie? Tak ja to odbieram po prostu gdzieś, że zbyt wyrośli tamci.
No. Znaczy, tak, zgodzę się, aczkolwiek też nie mam tak, że o, teraz znowu wątek Michała to się męczę, bo jest też sporo uśmiech na twarzy mi się pojawia gdzieś tam, jak on coś odpierdzieli nadal.
Nie no, aż tak to nie.
Więc nie zmęczył mnie jeszcze, ale faktycznie inne postacie mocno wyrastają na liderów. Tak bym to ujął.
Tak. I tu jest właśnie ta kwestia.
Bo tak jak mówisz, że dociągnął tutaj do tego peletonu i Seba, i Lewan. Także
I tu jest ostra rywalizacja.
tak.
O to, który odwali największą akcję i oni właśnie odwalają te akcje takie, no, Seba właśnie z Bondą, tak.
Mhm.
To jest zarąbista akcja, ale bez tego właśnie przegięcia Michała.
Mhm. Tak. Nie ma tego cringe'u, nie ma tego takiego, tej abstrakcji, którą zachowanie Michała wywołuje zawsze, nie? Bo to czuję, że to jest takie odklejone.
Tak.
Odklejone to jest dobre nawet słowo tutaj.
Bo umówmy się, Michael Scott nie był aż tak cringe'owy. Nie. Michael Scott w pewnym momencie tak, no co na nie patrzysz? No co na nie patrzysz? W porównaniu do Holca nie.
Był bardziej cringe'owy momentami, no kurde.
Ale no nie. No nie, ale jego akcje były bardziej logiczne. W jego głowie. Bo mogliśmy przetworzyć proces myślowy Michaela Scotta.
Okej, to z tym się mogę zgodzić, tak.
Nie? Na zasadzie, że Scott wychodził i mówił, dobra, słuchajcie, dzieje się to i to, bo dzieje się to. <laughs> Trzeba było go uspokoić, trzeba było zapanować nad sytuacją.
Był bardziej przewidywalny?
Przewidywalny w swojej nieprzewidywalności.
Tak, tak.
Ale...
Jak pojawiła się ta postać, o której nie mówimy, to myślałem, że pójdą w kierunku Jen z Michaelem, że tutaj wiadomo, że ta nie jest jego szefową, ale że będzie taka ta relacja trochę dziwna, że będzie dominująca od strony Jen, nazwijmy to, i że jakoś tutaj to w ten sposób poprowadzą.
Mhm. Tak, tak. Mhm.
Z jednej strony fajnie, że nie poszli kalką z Office amerykańskiego, ale z drugiej strony tak jak to poprowadzili, to też chyba jest taki lekki zawód, bo tak jak mówisz, nie było zaskoczenia tutaj po prostu, nie?
Znaczy, no, brakuje takiego efektu wow w tym wątku.
Mhm. Tak, szczególnie, że postać ciekawa, tam był potencjał. Tam był potencjał i aktorski, i postaciowy, żeby tutaj to fajnie rozwinąć, nie?
Tak. No i słuchaj, rozmawiamy już prawie ponad 20 minut.
Niemożliwe.
A jednak. Podsumujmy i powiedzmy sobie tak, co bardziej nam się podobało? 1670 sezon drugi czy Office?
O kurczę.
Teraz tak kontrowersyjnie może być. Kontrowersyjnie może być.
Ale to jest bardzo ciężkie pytanie.
Potwierdzam.
Jesteśmy w miarę na świeżo jeszcze z 1670, no bo mamy listopad, wrzesień, to 2 miesiące różnicy, nawet niecałe.
Tak.
Ale mi ciężko wybrać, powiem szczerze. Ja bym tutaj,
To nie mam tu pistoletu, ale <laughs> ci przystawił lufę do głowy.
jakbyś mi przedstawił, no miałbym problem.
Wybieraj, wybieraj, wybieraj. Wybieraj.
Kurde, miałbym problem, bo na obu bawiłem się świetnie.
Mhm.
Powiem szczerze, na początek od razu powiem, że Office piąty sezon w porównaniu do czwartego jest kurde dużo lepszy.
Tak.
Jest dużo lepszy, a po czwarty sezon już mi się podobał. I tutaj widzę po pierwsze tendencję wzrostową i pod tym względem jakbyśmy mieli już tak rozpisać 1-0 dla Office.
Mhm. No.
Bo ja widzę lekką tendencję spadkową w 1670. Jednak pułap, z którego startowali znowu, jest dla 1670 jeden punkt. I tu mam problem, nie? Że szkoda, że w 1670 rezygnują z tego mokumentu, bo moim zdaniem to działało w pierwszym sezonie.
I to mocno działało.
Trochę mi brakuje tego w sezonie drugim.
Było trochę.
Trochę było, ale sami twórcy mówią, że próbują z tego odejść.
No jej.
Więc podejrzewam, że kolejny sezon już będzie, że coraz mniej tego będzie.
I to było najlepsze, bo to wyróżniało ten serial właśnie.
Tak, ta abstrakcja, że oni w mokumencie gadają do jakiejś kamery, która w tamtych czasach w ogóle nie powinna istnieć.
Tak.
To było rewelacje.
Ale to było zarąbiste.
To była rewelacja po prostu.
Tak.
Więc ciężko mi wybrać.
Jestem Maciej.
Tak. Na
A ty kto jesteś? Maciej.
uczeń Kowala.
No i to szkoda, że od tego odchodzą.
Więc tak, szkoda, że od tego odchodzą.
To zmartwiłeś to.
Naprawdę mocny remis. Mocny remis. Taki na karne, wiesz?
Na żyletki.
Na żyletki. Tu ciężko mi wybrać.
Na żyletki.
Naprawdę na równi i to bardzo dobrze świadczy, bo dawno nie mieliśmy takiej sytuacji, że mamy tak mocne dwa tytuły.
Ja mam... Mhm. Tak.
Dla mnie na równi. Nie wiem jak u ciebie.
No u mnie w karnych wygrywa właśnie Office. Bo wiesz co, bo dziwna sytuacja się stała, że ja się bardziej zżyłem z bohaterami Office niż z 1670.
Aż tak, no to super. Mhm.
Ja się dobrze bawiłem tam, ale jak skończyło mi się Office, to mi było smutniej.
Okej. Mhm. Mm.
Że nie...
No.
Tutaj nawet, gdy nie było warstwy komediowej, ja chciałem dowiedzieć się, co będzie dalej się działo w Kropliczance, w tym biurze.
Ale widzisz, jak oni to...
Wiesz, o co mi chodzi?
Wiem, o co ci chodzi i to jest świetne pokazanie rozwoju tego serialu, bo my wychodziliśmy, tego jeszcze nie ma na antenie naszego kanału, bo jeszcze pierwszych sezonów, jak omawialiśmy sobie z Office.pl,
Czego nie ma? Okej.
że podchodziliśmy raczej krytycznie do tego serialu.
Jak pies do jeża. To tak głupie przysłowie.
Fakt, że jest tradycja, że pierwsze sezony
Co ma policja do jeża?
Office'ów są raczej jak naleśnik do wyjebania.
Tak, dokładnie. Tak, <laughs> taka, że obyczaj.
<laughs> Taka, że obyczaj. No ale jest tutaj rozwój naprawdę, naprawdę. I ten sezon jest, ja jestem porażony, jak bardzo jest dobry.
I zobacz, w momencie, w którym 1690 skręca w pewne tory takie bardzo górnolotne.
Mhm.
Polska, tam to rozdarcie w tym sezonie, takie wręcz wybijające mnie z imersji, to tutaj mi dają coś odwrotnego, takiego
Tak. Mhm. No właśnie to tak, to co mówię, tutaj jest bardzo tendencja wzrostowa jakości.
zwariowana ekipa,
W 1070 raczej lekko, ale jednak spadkowa dla mnie. Tak, no jest.
nie żebyśmy krytykowali 1670, ale
Tak, to zresztą zapraszamy do naszej recenzji, możecie sami naocznie zobaczyć.
więc tutaj jest ostra, ostra rywalizacja. Naszym zdaniem powinien się obejrzeć sobie spokojnie, możecie oglądać Office piąty sezon.pl i
Tak, zdecydowanie. To nie wiem, czy nie najlepszy sezon, powiem szczerze, jak się zastanowić.
no najlepszy, nie ma się co oszukiwać.
A to rzadko się zdarza, że piąty sezon jakiegoś serialu jest najlepszym sezonem, kurczę.
Tutaj naprawdę no, odchodzą grube, grube akcje i ja nie mam, momentami mówię, naprawdę
Tak. Także tylko się cieszyć, że mamy tak dobre produkcje, seriale komediowe w naszym kraju i oby ich było więcej i jak najmniej niewypałów typu Gąska.
<laughs> tak. A na koniec zrobimy mały quiz, bo dwie postacie w tym sezonie będą miały romans. Jak jeszcze nie widzieliście, bo widzieliście dopiero pierwszy odcinek być może, jak wychodzi ten film. Nam się udało obejrzeć już całość, więc jesteśmy tacy mądrzy. I teraz piszcie w komentarzach swoje typy, kto z kim będzie miał romans. I nie piszcie, że Adam z Asią, bo to, tak?
No właśnie, to się nie liczy.
To za to punktów nie będzie. Zachęcamy do oglądania i do usłyszenia następnym razem.
Trzymajcie się.
Tadek zjebacha, ha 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 ha, zjebacha.